Czy wiesz, że w Sudanie, jednym z najbardziej zagadkowych krajów Afryki, istnieje unikalny i zaskakujący zwyczaj podczas pierwszej nocy poślubnej? Tak, słyszałeś dobrze. Najbliżsi krewni małżeństwa, zwykle rodzice i bliscy krewni, obserwują parę w ich pierwszej nocy po ślubie. Może to brzmieć trochę dziwacznie, jeśli nie jesteś zaznajomiony z tradycjami regionu, ale jest to głęboko zakorzeniony zwyczaj, który ma swoje wyjaśnienie w kulturze sudańskiej i jest wiele więcej do odkrycia w tym fascynującym kraju. Ale najpierw pobierz nasz wyjątkowy przewodnik podróżny z linku w biografię i odkryj najlepsze wskazówki do eksplorowania świata. Nie przepij! Ponadto zapraszamy do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrypcji i włączając powiadomienia. Zostań do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym wspaniałym kraju. Teraz zacznijmy naszą przygodę. Sudan, rozległe terytorium rozciągające się przez północno-wschodnią Afrykę, to kraj pełen historii, zaskakujących krajobrazów i bogatej kultury, które czekają na eksplorację. Jeśli kiedykolwiek rozważałeś podróż poza zwykłymi szlakami, Sudan powinien znaleźć się na twojej liście. W tym filmie zapraszam Cię do odkrycia nie tylko tradycji ślubów, ale także niektórych z najciekawszych i najmniej znanych miejsc w tym impresjonującym kraju. Zacznijmy od geografii. Sudan graniczy z Egiptem na północy, Morzem Czerwonym na wschodzie, Czadem na zachodzie, Sudanem Południowym na południu i z Erytreą oraz Etiopią na wschodzie. Jego rozległe tereny rozciągają się od piaszczystych pustyń do żyznych ziem Nilu, tworząc imponujący kontrast między suchymi a zielonymi krajobrazami. Jeśli jesteś miłośnikiem egzotycznych podróży, ten kraj jest rajem dla przygód, gdzie możesz eksplorować od ruin starożytnych cywilizacji po naturalne krajobrazy, które wydają się pochodzić z innego świata. Ale wróćmy do tego, co nas interesuje dzisiaj. Porozmawiajmy trochę więcej o tym zwyczaju pierwszej nocy poślubnej w Sudanie. Choć dla niektórych może to brzmieć niezwykle, ta tradycja ma swoje uzasadnienie, które idzie daleko poza to, co możemy sobie wyobrazić. W wielu kulturach Afryki małżeństwo nie jest tylko zobowiązaniem między dwoma osobami, ale wydarzeniem społecznościowym, a rodziny są zaangażowane w każdym kroku procesu, nawet w najbardziej intymnych momentach pary.
W Sudanie, zwłaszcza w bardziej tradycyjnych regionach, jest powszechne, że rodzice obojga nowożeńców obecni są w nocy poślubnej jako symboliczny akt wsparcia i ochrony. Dla sudańskich kobiet małżeństwo jest uważane za ważny krok w ich życiu i życiu ich rodziny, a rytuał gwarantuje, że wszystko przebiega zgodnie z oczekiwaniami i tradycjami. To, oczywiście, jest widziane z punktu widzenia kulturowego, gdzie szanuje się rodzinną czujność i wzajemne zobowiązanie. Sudan jest krajem kontrastów, ale jeśli jest coś, co szczególnie wyróżnia się w lokalnej kulturze, to sposób, w jaki szanuje się kobietę. Sudańskie kobiety są niezwykle silne, odporne i odgrywają kluczową rolę w życiu codziennym. Chociaż Sudan był historycznie miejscem, gdzie stawiano czoła wyzwaniom społecznym i politycznym, kobiety utrzymały swoje fundamentalne miejsce w społeczeństwie. Od sfery domowej po publiczną, sudańskie kobiety nie tylko są filarami swoich rodzin, ale również kluczowym elementem kultury kraju. Ten kraj z jego historią i legendami ma wiele do zaoferowania w dziedzinie turystyki. Jeśli kiedykolwiek wyprawisz się na tę ziemię, powinieneś wiedzieć, że Sudan jest pełen miejsc, które nie tylko zaskoczą cię, ale połączą cię z odległą przeszłością i historią sięgającą tysiącleci temu. Miasta takie jak Chartum są stolicą i sercem Sudanu, gdzie rzeka Nilu spotyka się z Białym Nilem. Chartum to miasto, w którym idealnie połączyły się nowoczesność i starożytność, gdzie możesz cieszyć się spacerem po Narodowym Muzeum Sudanu, które przechowuje imponujące artefakty starożytnych cywilizacji nubijskich i egipskich. Jedną z najbardziej zaskakujących atrakcji Sudanu są piramidy w Meroe, które są częścią starożytnej cywilizacji Nubii. Te piramidy, znajdujące się w pustości na północy Sudanu, są domem dla ponad dwustu piramid, wiele z nich znacznie starszych niż egipskie. Odwiedzając Meroe, będziesz świadkiem jednej z wielkich architektonicznych cudów Afryki, która do dziś pozostaje stosunkowo nieznana dla wielu międzynarodowych turystów. Piramidy w Meroe nie są zaskakujące tylko ze względu na swój rozmiar, ale także ze względu na historię i tajemnice, które otaczają to starożytne nubijskie miejsce. Z drugiej strony, nie możemy zapomnieć o historycznych miastach Sudanu, takich jak Stare Dongola, położone na północy Sudanu, które kiedyś było stolicą Królestwa Makuri, chrześcijańskiego Królestwa Nubii, które kwitło między szóstym a dwunastym wiekiem.
W tym miejscu ruiny chrześcijańskich kościołów i klasztorów mieszają się z pustynią, tworząc atmosferę, która sprawia, że czujesz się, jakbyś cofnął się w czasie. Jeśli jesteś miłośnikiem archeologii lub po prostu przyciągają cię miejsca obfitujące w historię, te ruiny są miejscem, które nie możesz przegapić. Ponadto Sudan jest krajem pełnym pięknych krajobrazów naturalnych. Jeśli lubisz sporty ekstremalne, okolice Nilu oferują możliwości do raftingu lub kajakowania w spokojnych, ale tajemniczych wodach. Góry Nuba, położone na południu Sudanu, są idealne do wędrówek i eksploracji krajobrazu, który jest po prostu nie do opisania. Ta część Sudanu jest znana z indyjskich wspólnot, które utrzymują żywe swoje pradawne tradycje, a turyści, którzy odważą się na te góry, są witani ciepłem mieszkańców i unikalną okazją do doświadczenia sposobu życia, który pozostał prawie niezmieniony przez wieki. A jeśli mówimy o kuchni, Sudan też się nie zawiodzie. Sudanesa kuchnia to delikatna mieszanka arabskich i afrykańskich smaków, które odzwierciedlają bogactwo kulturowe kraju. Jednym z najpopularniejszych dań jest foul medams, rodzaj gulaszu z fasoli z przyprawami, oliwą z oliwek i chlebem, często podawany na śniadanie. Innym cenionym daniem jest kebab, grillowany, uważany za jedno z najsmaczniejszych przysmaków regionu. Jeśli lubisz ostre smaki, nie możesz przegapić szarba, ostrej zupy mięsnej, która jest pogodna i doskonała do rozgrzania ciała. Co do sudańskich kobiet, należy uznać ich znaczenie w społeczeństwie lokalnym. Są one strażniczkami tradycji, które zapewniają, że starożytne obyczaje pozostają żywe. Ponadto sudańskie kobiety są bardzo cenione za swoją zdolność do równoważenia życia rodzinnego z pracą poza domem, odgrywając kluczową rolę w gospodarce wiejskiej i miejskiej. Często sudańskie kobiety zajmują się rękodziełem, takim jak wyroby dywanów, tkanin i biżuterii. W dużych miastach wiele kobiet również zdołało przełamać bariery płciowe i aktywnie uczestniczy w życiu zawodowym i politycznym. Pomimo wyzwań, sudańskie kobiety nadal pozostają fundamentalną częścią tożsamości kraju, a ich siła jest czymś, co można poczuć w całym Sudanie. Sudan jest fascynującym celem turystycznym dla tych, którzy szukają czegoś unikalnego i autentycznego.
Od starożytnej historii widocznej w piramidach w Meroe, przez imponujące krajobrazy naturalne, które zapraszają do przygód, po ciepło mieszkańców i ich obyczaje, Sudan ma wszystko, czego mógłby pragnąć ciekawy podróżnik. A jeśli kiedykolwiek znajdziecie się w tym kraju, nie zapomnijcie zanurzyć się w lokalnych tradycjach i, jeśli będziesz mieć okazję, posłuchajcie historii o obyczajach pierwszej nocy poślubnej. To tylko jedna z wielu przyczyn, dla których Sudan pozostaje krajem pełnym tajemnic i uroków. Więc już wiecie, jeśli szukacie miejsca pełnego historii, kultury i tradycji, które przetrwały wieki, Sudan jest idealnym miejscem docelowym. Nie wahajcie się eksplorować tego fascynującego kraju i odkryć samodzielnie, co ma do zaoferowania. I tak dochodzimy do końca filmu. Jeśli byliście z nami do końca, bardzo dziękujemy za oglądanie całej treści. Nie zapomnijcie polubić tego filmu i subskrybować kanału, aby nie przegapić więcej przygód poznając świat. Włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z treścią. Nie zapomnijcie pobrać naszego wyjątkowego przewodnika podróżnego z linku w biografię i odkryjcie razem z nami najlepsze wskazówki do eksploracji świata. Do zobaczenia.